Jakie są niebezpieczeństwa w podróży dla trzeźwienia? Nazywam się Alek Cierpialkowski, jestem psychoterapeutą uzależnień i psychologiem. Pierwsze są to sytuacje, w których spotkacie się z alkoholem. Spotkacie się towarzysko z propozycją, żebyście się napili. Po drugie, inni będą pić alkohol i będzie to dla was wyzwalacz. Po trzecie, sytuacyjnie będziecie narażeni na regionalizmy związane z alkoholem, czyli we Włoszech do obiadu będą wam polewali piwo, a w Egipcie będzie to all inclusive, gdzie wszędzie na każdym kroku będzie alkohol. A na końcu najgorsze jest to, że możecie sobie po prostu powiedzieć: na wakacjach mi się należy. I ten argument bardzo często się przewija u pacjentów, którym towarzyszę w trzeźwieniu, że na wakacjach odpuszczają sobie. Najlepiej zaplanujcie sobie wakacje z trzeźwymi znajomymi i to będzie dla Was najlepsza ochrona, żeby nie mieć kontaktu z alkoholem. Wybierajcie takie miejsca, takie restauracje, w których nie ma powystawianych alkoholi, nie ma powystawianych kieliszków, takich, w których będziecie się po prostu czuli bezpiecznie, żeby usiąść i żeby nie było wyzwalaczy. Jak porządnie zaplanujecie sobie wakacje na trzeźwo z trzeźwymi znajomymi, to będzie dobrze.